I got really fucking drunk last night.
Strasznie wczoraj zachlałem. Paliłem blanty do 5 rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze. Teraz mnie krzyż napierdala. Trochę się przespałem, ale musiałem wstać rano, bo mam obowiązki. Mam dziecko. Niektórzy mówią, że nie można chlać, jak się ma dzieci, ale to nieprawda. Można, tylko trzeba wstawać rano. Na tym polega odpowiedzialność.
Od czasu do czasu spotykamy tubylców, którzy mówią na nas heretikus, bo tak jak oni nie kłaniamy się posągowi jakiemuś chłopu, który chyba bawi się w cosplay i w dodatku nosi długie rajtuzy.
O, przepraszam.
No to tak.
Już skończyłeś.
Kowal, główne dowództwo to jestem ja, czeladnik, dowództwo Plutonu, który będzie, no teraz cegła.
Chciałbym drugą rzecz dodać, czemu ta postać na lewo ma dwa kutasy?
Co?
Bo ją kurwa stać.
<laughs>
Tak. Tylko powiedzieć, że chcę się pochwalić takim Rolexem. Masz go? Masz go?
Rodo.
Tak, nie masz takiego Rolexa.
Rodo.
Dobrze.
Rękę zasłaniam mordę.
Co to było? Który shotguna użył?
No poprosił. Poprosił.
Ano Honora.
O jest! Gdyby co, poogarniaj ludzi, ogólnie mamy to żółte do transportu, gdyby co, więc starajcie się nie rozpierdolić zbytnio szybko ich.
Przyjął.
Mak... Kurwa, mówiłem.
Potrącili Oliwiera.
Co?
Potrącili Oliwiera.
Ja pierdolę, który potrącił?
Maku.
Ja pierdolę, ja. O dzień dobry, o Jezu, ale foliowe czapeczki, mój Boże, jaki drip.
Żeby sygnały nas nie dostrzegały wrogiej cywilizacji.
Dobrze.
Ty jesteś tutaj na informację, którą mamy przekazać?
Tak, tak.
I świetnie, w takim razie on jest tak. Aktualnie pracujemy nad nową bronią, która ma wysłać wam wyposażenie, ale możemy wysłać wam też tamte pojazdy, żebyście mogli szybko doczuwać na niektóre.
Te takie żółte.
Te takie żółte, szybkie, no.
Szybkie, szybkie. Widziałem szybkie. A mamy tylko te dwa szybkie pojazdy, czy więcej szybkich pojazdów?
<laughs> Są tylko trzy, a na chwilę obecną, ale jak tylko zbuduję więcej, to będzie więcej.
A kiedy zbudujecie więcej?
<laughs> Jak nam dostarczycie złom, bo no tak trochę zbudowaliśmy tak tylko trochę tutaj, o, i atrapy, o tamtą, chyba że rozbierzemy atrapę.
Dobra, kurwa, nie, naukowcu, nie mam czasu, gdzie cel?
No dobrze, a więc otwórz mapę, teraz ci wszystko wytłumaczę.
Tak.
To jest.
A więc tak, aktualnie jesteśmy w tym miejscu.
Mhm.
To jest.
I musicie się zdesantować tutaj na drugim brzegu, gdzie zaznaczono SZ. Widzisz to SZ, nie? Chyba że chcesz lupę, bo widzę, że tam nie tylko przez lupę musisz patrzeć tam w gacie, nie?
To taka strzałka z takim półkołem, tak?
Tak,
mamy...
Taki fiut w dupie, tak, tak.
No.
Antenka w półkolu tam blisko.
Taką, jaką ty masz na głowie.
Tak, widzę, widzę.
no, dobra, dobra.
To jest wysoko zaawansowany
Co się kurwa dzieje?
Teraz chyba
Który to uruchomił?
Chris Złaś!
Załatwcie Chrisa. Dziękuję. Wracając.
Wracając, a więc tak. Że uruchomić tam są zaawansowane worki, które rozłożą wyposażenie, bo nie możemy nic tutaj zostawić. Robisz ja? No to powtórz.
Kurwa, nie <laughs> zapamiętałem niczego poza tym zajebanym głosem. W skrócie, musimy się tutaj przetransportować, <laughs> znaleźć klucz <laughs> i zobaczyć, co dalej.
Ty się kurwa ze mnie śmiejesz?
Nie, ja się śmieję z tego, zobacz jaki zabawny.
Mam najwyższe IQ tutaj z was i wy jeszcze śmiecie się ze mnie śmiać? Ja mam tutaj technologię wrocławia, a wy jeszcze takie rzeczy robicie? Nie jest śmieszne, znaczy jak ja się wymawiam, bo ja mam taką wymowę. No powiedz coś, no.
Dobra, powaga.
Dobra, powaga pełna. Pełna powaga.
Jebany foliarz!
Cały ten foliarz, powiedziałeś tą podskokach.
Wypierdalaj, kurwa!
Chuje teraz!
Czary mary, nie ma mnie!
Dobra, wziąłem tam ludzi do ogrodu, nie?
No kurwa, Brodo, zablokuj to działko zajebane.
A to nie działko, to oni rzucają te specjalne granaty i właśnie wszyscy się odwrócili.
Wziąłem ludzi do ogrodu.
Poczekaj, bo się z foliarzem śmiejemy.
Odebrać władzę młodemu, bo on odpierdala.
Co?
Pojebało mnie.
Gdzie? Kurwa. Stój w miejscu.
Nie mogę.
To gdzie mamy iść?
Się tak bójka, to lecę dalej.
Do śmigłowców takich fajnych.
Oliwiero?
A kto pilotuje?
Niko i Oliwiero.
Zajebiście.
Nie, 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 nie.
Ja.
Tak, ma bardzo śmieszną, srebrną czapeczkę.
Czekaj, gdzie jest? Nie mam opcji.
Grunt, że tylko to was interesuje, nie śmiejcie się z jego mowy. Strasznie się denerwuję.
Medyczny.
Wiem, zauważyłem, teraz się gibie na moich oczach.
Jakie radio?
120.
Możesz wejść na drugie działko.
A on nie ma czasem jakichś drgawek czy coś?
Nie wiem, po prostu tam leci walczy sprawę.
Dobra. Gotowi?
Jeszcze nie.
Który to powiedział? Andrzej. A Andrzej tu mieszka?
Nie, bo nie ma mieszka.
Ja pierdolę, jaki słucha.
<coughs> Ale sucho mi się w gardle zrobiło. Czekaj, muszę popić.
Na zwłoki.
A wiecie, że dwa razy V to wysunięcie broni?
O kurwa! <laughs> Który wyskoczył? Ja pierdolę! Który debil wyskoczył?
Hrabia.
Hrabia.
A co z waszymi zwiadowcami tak z ciekawości?
Eee...
Mówiłem, że
Co pierdolło?
No zgadnij.
Nasz pojazd.
Zaskoczę cię, bomba.
Nie mogę, nie. Mako. Chwila.
Czy pokaże się, czyści się budynek.
No.
To teraz patrz, ja robię tak. Spierdalamy!
O kurwa!
Cegła? Wszystko okej?
Zostałem emocjonalnie.
No i przerzuciłem tamten.
Muszę pomyśleć o grzybach i umarł przede mną. Chyba zjadł coś.
Grzyby. Co to było?
Generalnie wózek gdzieś
Kurwa! Co za debile! Co oni zrobili, kurwa?
Pierdolę, to jest... To jest nasz jedyny transport, no. Jeszcze się nikt was nie wpierdolił w siebie?
Nie, już się dwa razy wjebaliśmy w siebie. Ale jeszcze nie wybuchliśmy.
Brawo, za trzecim razem wybuchniecie, tak jak wam życzę.
Cegła.
Co?
To jak
Co to jest?
Czy to miał być rozkaz, panie dowódco?
Nie! Spróbuj tylko.
Patrz, chowam broń. A, nie rzucę granatu. Aha.
Mam pytanie. Odbiór. Wjebaliśmy w siebie. Ja pierdolę, nie? Jak oni kurwa się tu wyjebali? Ja pierdolę.
On cię w ogóle nie słyszy. Weź kogoś na długim do niego teraz.
Halo, Radzik.
Chciałbym, żebyś załatwił im jeden kurwa pojazd jebany. Mają zakaz na ten jebany żółty wózek, kurwa, specjalnymi uprawnieniami. Jeżeli jeszcze raz zobaczę jakiegoś z tych debili na kierowcy, to zajebię.
Cegła.
Co?
Zobacz, trzeciej osoba jak zajebiście
Dobra, dam im specjalny kurwa pojazd dla upośledzonych.
Lewo, lewo, lewo. Weź daj im wózki inwalidzkie jakieś coś takiego. Czy twój uśmiech na twarzy rozumiem, mam rozumieć jako wyjebanie się znowu mojego oddziału, tak?
A ja nic nie zrobiłem, ja to kurwa ich uczę, jak przechodzi przez portal. Pomóż mi.
<laughs> Jebne, naprawdę komuś, kurwa, oni nie potrafią prowadzić, ani niczego nie potrafią, co jest z nimi nie tak? Dałeś mi jakiś kurwa oddział debili.
Ale sam sobie wybrać oddział.
Ja chcę ich... Ja jadę za nimi, nie? Oczywiście, że się ścigamy, nie? Jadę po ich lewo, bo chcę ich wyprzedzić. Hunter mówi jedź w lewo, jadę w ich prawo. To Hunter mówi jedź w prawo, żeby nas nie wyprzedzili. Aż w końcu w nich wjechałem, odwróciłem ich i wybuchliśmy.
Gratuluję, kurwa, umysłów, naprawdę.
Ale wygrałem.
Kurwa, zapierdalać mi tutaj, bo jestem sam, jak zginę, to jest wasza wina.
Nie?
No.
Jeszcze kurwa dwa razy wrócił się przez portal, bo kurwa nie potrafił szybko ruszyć.
<laughs> Ja pierdolę. Kto kieruje tym razem?
No zgadnij.
Młody?
Nie.
Chris?
Tak. Młody kurwa popierdala tym żółtym samochodzikiem i sobie lepiej radzi niż połowa z nich.
Kurwa. Maku?
Nie spowodowałem żadnego Dobra, jeden spowodowałem.
Co?
Hrabia!
Co to jest kurwa za ekipa debili, nie wierzę. Ja pierdolę, nie? Ja mam dość kurwa, wyjdę zaraz z siebie, pierdolnę na zawał i jebnę.
Nie spowodowałem żadnego wypadku, to wszystko wina młodego. O kurwa.
Nie mogę, kurwa, nie. Ja pierdolę, wy jesteście przyjebani, nie?
Wina...
Maszkarada to jest jakaś, kurwa, czekaj, ja sobie...
Nawet nie można im dać kurwa upośledzonego samochodu, bo kurwa, nie potrafią jeździć.
Kurwa, oni nie zasługują na nic, oni zasługują, kurwa, na gazownię, nie? Radziecką. Idealnie teraz pasuje to. Kto kierowcą, kurwa, jest? Czekaj, bo jestem dowódcą, muszę ich ogarnąć jakoś. Niko, hrabia, żyjesz? Nie żyjesz. Oliwiero, żyjesz? Nie żyjesz.
Cegła?
Co?
Chciałbym złożyć zażalenie.
Który debil?
Ten!
Co to jest?
Uwaga! Cegła! Mówię zażalenie. Ej! Oczywiście.
Ty, dowódca zabił!
Dobra, no.
Żyła jest sprawa.
No.
Ja jechałem ścisłowo, czyli po tej stronie drogi, a Hunter mi wyjechał na czuło, bo skrócił sobie
Ale Hunter?
Odkupić ten pojazd.
O cholera. Tylko żeby oni się w to nie wjebali. <laughs> Wjebali się, wiedziałem!
To była między dwoma okopami, które...
Gdzie jest hrabia?
Dobra, jestem gotowy. Trzeba...
Ja
Młot do czeladnika.
Boss wstaje, kurwa, i idzie wam zajebać. Uciekajcie, macie 3 sekundy. 3, 2, 1. Dobra.
Czemu nas nie tepa?
A tak jak wam się podobają te żółte samochodziki?
Wyjebie, kurwa, z tej army. Bo oni nie potrafią nimi prowadzić, naprawdę. Nie wiem, czy to jest wina tego samochodu, czy obydwu rzeczy, ale chyba coś jest nie tak.
<laughs> Wspaniałe są. Prowadzeniem zajebanym.
Wypadek, panie dowódco.
Panie dowódco, mieliśmy wypadek znowu.
Nie mów, że znowu.
Skała była mocniejsza.
Skała jest mocniejsza. I tym razem to nie ja teraz kieruję, to pan Oliwiero.
Oliwiero, tak?
Jest normalnym kierowcą.
Tak, teraz Oliwiero.
Ja mam chociaż prawo jazdy. Na rower.
Już jadę do celu. Mam nadzieję, że będę przed wami i się o nikogo nie rozpierdolę.
Trzeba było tego nie mówić.
Ja wiem, że ja bardzo często kraczę, więc powodzenia życzę.
Spokojnie, pamiętaj o jednym. Żaden pojazd nie ucierpiał podczas grania w tego kołopa.
O kurwa, uwaga, ciężarówka! Nie!
Jak jeździsz? A było mówione, a kto jest lepszy?
Ja! Dziękuję. Wsiadaj do mnie.
A w statystykach podobno bezpiecznie jest podróżować samolotem albo helikopterem niż takim autem.
No, bo jak się rozpierdolisz wtedy, to dowódca przyjdzie i ci zajebie. To prawda akurat.
Nie, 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 dowódca wtedy też się rozpierdoli, bo nie
<laughs> Jeżeli jest w tym pojeździe, to tak. Ale dowódca teraz tylko sam jeździ, bo ma się boi was.
Rozwalić te pojazdy?
Nie, to są nasze pojazdy od dzisiaj.
Dowódco, proszę się nie bać.
Te pojazdy, które potrzebuję.
Panie dowódco, melduje się, kurwa, dawno mnie nie
No.
Tak samo według statystyk, gdyby dziadek nie miał wąsów, to by nie żył.
było z godzinę chyba.
Nie mogę.
Co się stało, panie? Panie dowódco?
Potrzebuję leczenia. Przynajmniej my się nie rozwalimy. Masz tu najbardziej utalentowanego kierowcę. Żadne?
No to wychodzi.
O chuj. <laughs> Dobra, <laughs> żartowałem z tym. Najbardziej utalentowany.
Następnym razem ci dwa koła rozkręcę.
Kurwa!
O matko.
Co takie?
Stąd! Że się nie wywalimy, bo jedziemy 160 na godzinę, guys. To jest TWRC, nie? O cholera.
O chuj.
Za blisko.
Nie, jest dobrze, jest dobrze. Ma to opanowane.
To przez krzak.
Odwróciłem.
O chuj! Chris, jesteśmy za tobą. I czemu znowu prowadzisz?
Ej, ale to by była taka... No to robimy. Ej, zraniłeś mnie. Nie wiem czym.
Przyczepka.
To co, rozkaz czy idziemy w pojeździe?
Jo, wiesz, gdzie można dostać najlepsze zioło?
Ja mam tutaj przy sobie.
To dawaj mi.
Nie.
<laughs> Nie zrobisz tego.
Ja nie zrobię?
No.
Potrzymaj mi piwo.
Jak tam kapeć?
No dobra.
<laughs> Ja pierdolę, zobaczyłem, jak się ten pomarańczowy pojazd wpierdala do kamieni.
Dobra.
Plutonowy, <laughs> no kto by inny.
Dobra,